Cześć kochani, tu Anita Lipnicka. Jestem właśnie w trasie i wyrwałam się na chwilkę do kultowych wtorków. Chciałabym Was zachęcić bardzo gorąco do spotkań na żywo ze mną i z moim zespołem w cyklu koncertów zatytułowanych Śnienie. Jest to trasa promująca mój nowy album, która nie tylko pięknie brzmi, ale też wspaniale wygląda i ma swój dedykowany zapach. Jak wchodzicie do sali koncertowej, on się roznosi w powietrzu. Można go ze sobą zabrać później w postaci świeczki albo mgiełki do powietrza. Takie wozimy ze sobą gadżety. Natomiast to, co się dzieje na scenie, to jest naprawdę podniebna historia. Opowieść, która zabierze Was daleko w chmury, ponad rzeczywistość, ten świat. Wozimy ze sobą instrumenty dęte tym razem w trasie. Jest romantycznie, lirycznie, jest podniebnie.
Rozbij ze mną wspomnień bank, zerwij z ramion skóry lat. Chcę znów
Bilety do nabycia w biletynie.pl.
wiatr.